Witajcie, moi drodzy, ponownie DOKTOR CRINGE. Dzisiaj jest 25 lutego, jest niedziela, jest wieczór, no i mam dla Was mega ciekawe informacje, więc koniecznie oglądajcie do końca, zostawcie suba, zostawcie polubienie pod filmem, no i bawcie się dobrze podczas słuchania tego, co do Was powiem, a potem zostawcie komentarz z informacją, co myślicie na temat tego, co powiedziałem. Dość prosta instrukcja, mam nadzieję, że zapamiętaliście, więc zaczynamy teraz skrót tych najważniejszych informacji, bo dzisiaj informacji było sporo, ponieważ odbyła się konferencja. Konferencja podsumowująca 2 lata wojny. Konferencja, podczas której wypowiedzi usłyszeliśmy wielu osób, ale najciekawsze dla mnie były wypowiedzi trzech osób. Wołodymira Zełenskiego, no prezydent Ukrainy, chyba nie muszę wam mówić, pana Wasyla Maluka, który jest szefem SBU, czyli Specjalnej Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, no i też szefa GUR, czyli ukraińskiego kontrwywiadu wojskowego, pana Cyryla Budanowa, czyli Kyryło Budanowa, pan generał. Jak zwykle bardzo mocno nam zapowiedział kilka rzeczy. Dowiemy się na przykład, w jaki sposób zginął Nawalny, co myślę, że was bardzo zainteresuje. Dowiemy się również, co pan prezydent Zełenski uważa na temat pomocy z Zachodu podczas kontrofensywy, co według Zełenskiego nie wypaliło podczas kontrofensywy, co było najbardziej bolesne ze strony Zachodu podczas kontrofensywy. To chyba jest dość interesujące. No i moi drodzy, zapowiedzi wobec tego, co będzie się działo w tym roku, to również jest ciekawa rzecz, ponieważ dowiedzieliśmy się, jakie mają plany przede wszystkim te dwie służby wobec Rosjan w nadchodzącym 2024 roku. Nagrywam przy otwartym oknie, bo generalnie u mnie jest gorąco, więc muszę się chłodzić, a że jestem chory po raz kolejny, już znowu mam grypę, no to się cały czas pocę i przy oknie jest mi lepiej. Mam nadzieję, że dźwięk jest w miarę znośny. Tak więc, moi drodzy, zacznijmy może od tego, co pan dzisiaj Zełenski mówił. Oczywiście nie będę wam cytował całej wypowiedzi, powiem wam tylko najciekawsze fragmenty, no te, które mnie najbardziej zainteresowały i myślę, że was również będą ciekawiły. Zacznijmy od tego, co pan Zełenski mówił odnośnie ukraińskiej kontrofensywy, tej powiedzmy letnio-jesienno, późno-jesiennej. W zasadzie do listopada Ukraińcy utrzymywali, że dalej prowadzą kontrofensywę. Z jakim skutkiem, no to wszyscy wiemy, ta kontrofensywa zakończyła się fiaskiem, zakończyła się kompromitacją po części też wojsk ukraińskich, no ale przede wszystkim pokazała, jak Rosjanie byli dobrze do niej przygotowani. No i właśnie tutaj odnośnie kontrofensywy i przygotowania Rosjan, pan Zełenski no mocno, bardzo mocno podsumował pewien problem, mianowicie to, że przed kontrofensywą już wszystkie plany tej kontrofensywy znajdowały się na biurkach w Kremlu, znajdowały się na biurkach Putina, on dokładnie wiedział, co planują Ukraińcy, więc też może przestawać dziwić to doskonałe przygotowanie armii rosyjskiej do tej kontrofensywy. Po prostu dał jasno do zrozumienia, że ktoś z Zachodu, któryś z przywódców zachodnich, czy też któreś służby zachodnie po otrzymaniu informacji odnośnie kontrofensywy musiały mieć jakieś po prostu sito kreta, musiały mieć kogoś, kto wyjął te informacje, przekazał Rosjanom. Tak przynajmniej twierdzi oczywiście Zełenski.
To mogą być słowa mocno rzucane na wiatr, bo wiemy, że Zełenski ostatnio bardzo chce kontrofensywnie grać wobec Zachodu, wobec sojuszników. Chce pokazać, że jest twardy, że Ukraina ma wielką armię i potrafi tupnąć nóżką i mamy jej pomagać, czy tego chcemy, czy nie, bo inaczej będziemy musieli się bawić z Rosjanami. Gra po prostu trochę wa-bank wobec Zachodu, ja mu się nie dziwię, bo nie ma za bardzo wyjścia w obecnej sytuacji. No ale jednak twierdzenie, że ktoś z Zachodu, ktoś przede wszystkim z przyjaznego Zachodu, który daje sprzęt, dopuścił do tego, że te dokumenty, te plany kontrofensywy wyciekły do Kremla, no to jest bardzo mocne oskarżenie. Kolejnym oskarżeniem wobec Zachodu właśnie odnośnie kontrofensywy było to, że podczas kontrofensywy 4 brygady czekały w zasadzie cały czas trwania tej kontrofensywy na sprzęt. Sprzęt, który Zachód obiecał przekazać i nie został on dostarczony na czas, nie został on też często w ogóle dostarczony do Ukrainy. I mówimy tutaj o 4 brygadach, więc jest to siła, którą możemy porównać do 1/6 tak naprawdę całych sił przeznaczonych do kontrofensywy. Słucham. Bardzo mocno podsumował to Zełenski, mówiąc o tym, że partnerzy z Zachodu po prostu podali sobie ręce, a sprzęt się nie pojawił. Nie wiem, wobec kogo był to przytyk, ale przede wszystkim myślę, że wobec Niemców, którzy często tak robili, że deklarowali kolejne pakiety, a część z tych pakietów w ogóle nie docierała na Ukrainę. Więc no trudno powiedzieć, jaka jest prawda, no bo nie wiemy, co dokładnie trafia na Ukrainę. Część z tych rzeczy może na przykład trafiać, ale na przykład zostać przehandlowana przez Ukraińców. Wiemy, jaki jest problem korupcji na Ukrainie. To też tak może się dziać z tym. Stąd też Stany Zjednoczone i pozostali duzi gracze z NATO żądają, żeby ten sprzęt był w jakikolwiek sposób przez NATO pilnowany na miejscu, aby NATO wiedziało, gdzie dokładnie, w jaki sposób jest wykorzystywany ukraiński, w zasadzie zachodni sprzęt przez Ukraińców. Kolejną ciekawą rzeczą jest to, co dzisiaj podawał Zełenski odnośnie strat, odnośnie zabitych po jednej i po drugiej stronie, bo uwaga, według Zełenskiego zginęło do tej pory 31 tysięcy ukraińskich żołnierzy, a po stronie rosyjskiej 180 tysięcy żołnierzy. No więc wiemy, jak teraz to się ma do tych statystyk, które wrzucają codziennie na przykład na Twittera wojska ukraińskie, twierdząc, że już dawno przekroczyli magiczną barierę 300 ponad tysięcy. Nie pamiętam, na jakim teraz etapie stanął ten licznik. W każdym razie jest on niemalże dwukrotny od tego, co podał dzisiaj Zełenski na tej konferencji. Co i tak sprawia ogromne wrażenie, biorąc pod uwagę, że to są straty 6 do 1, jeżeli chodzi o porównanie tych strat z ukraińskimi stratami. No więc jest to naprawdę niebagatelna różnica, ale pamiętajmy oczywiście o tym, o czym powinniśmy zawsze pamiętać, że broniący się ponosi zazwyczaj mniejsze straty, no i tak oczywiście też jest teraz. A poza tym kolejna sprawa jest taka, że Rosjanie nie liczą się z ludźmi, nie liczą się z życiem, wysyłają kolejne setki na rzeź, kolejne tysiące i tak jak pod Awdijiwką czy pod Bachmutem, te hordy orków, które zaczęły masowo, falowo pojawiać się w tych miastach, które zaczęły zdobywać te miasta, no i w efekcie zdobyły te miasta. Oczywiście było to okupione masą grobów tych orków, którzy po prostu ginęli jeden za drugim. Sprzęt był tracony w dziesiątkach, setkach ilości sztuk i to było naprawdę niesamowicie potężne Obciążenie dla sił armii rosyjskiej, jednak mimo to byli w stanie te poświęcenie sobie jakoś zapomnieć i po prostu iść przed siebie i zdobyli te miasta. Rosjanie mają problemy, a Ukraińcy próbują w te problemy odgrywać się w inny sposób, atakując na przykład pewne obiekty infrastruktury krytycznej, lotniska, samoloty, tak jak ten wczorajszy A-50, czy też na przykład mieliśmy teraz do czynienia wielokrotnie w ostatnich 2 miesiącach z trafieniami w rafinerię, w miejscach, gdzie jest transportowana ropa, gdzie jest transportowany gaz, różnego rodzaju huby, miejsca przesyłowe, rurociągi, gazociągi, które były atakowane przez Ukraińców, doprowadziły też do gigantycznych strat. I tu możemy przejść do tego, co mówił pan Wasyl Maluk, czyli szef SBU odnośnie tych właśnie trafień Ukraińców w ciągu ostatnich 2 miesięcy, bo według pana Maluka te trafienia spowodowały zmniejszenie tak naprawdę przesyłu eksportu ropy na zachód, eksportu ropy do Chin, eksportu ropy gdziekolwiek przez Rosję o 1/3. Jest to naprawdę niebywały skok. Pan Maluk powiedział, że obecnie 55% całych pieniędzy przekazywanych na wojsko, na wojnę na Ukrainie pochodzi właśnie z handlu dewizowego ropą i jest to niebywały sukces, że te rafinerie płoną, że te miejsca są atakowane i to tak boleśnie często trafiane. No i oczywiście wczoraj atak na wielki zakład metalurgiczny, jeden z największych zakładów metalurgicznych w Rosji, produkujących części do rakiet balistycznych, rakiet manewrujących, no i przede wszystkim do broni atomowej w Lipiecku. Mówimy o tym ataku wczorajszym w nocy, tak dokładniej, wykonanym przez SBU i GUR, czyli Służbę Kontrwywiadu Wojskowego Ukrainy, no i przez Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy, i był to atak naprawdę niebywale potężny, potężny wybuch, potężna eksplozja doprowadzająca do naprawdę wielkich strat w tamtym zakładzie. Więc tu pokazał, że cały czas mimo problemów podczas tej kontrofensywy rosyjskiej obecnie trwającej, działają na tyłach wroga i walczą i atakują na tyłach wroga bardzo potężnie. No i jeszcze przypomnę, jak już jeszcze cały czas do tej kontrofensywy wracamy, to co powiedział pan Zełenski o tej kontrofensywie obecnej rosyjskiej. W okolicy Charkowa jest jeszcze bezpiecznie, ale na przykład przy Kupiańsku zaczyna być już problematycznie, zaczyna być problem z obroną tych miejsc. Wiemy, że pod Robotynę tam się coś działo, wiemy, że Rosjanie zdobyli fragment terenu, zdobyli wieś, a potem ją oddali, więc tam trwają walki obustronne, ale na przykład na tym kierunku, bardziej w stronę wschodu, Kupiańsk, tamte rejony, Awdijewka, wiemy, że tam cały czas dzieje się, no, mocny po prostu atak rosyjski trwa i ten atak rosyjski próbują Ukraińcy powstrzymać z różnymi skutkami, no ale zobaczymy, no bo Rosjanie szykują się na pewno tutaj wielkim czynnikiem zmiennym będzie to, co się wydarzy w USA. Wynik wyborów w USA zadecyduje o tym, co Rosjanie potem zrobią. I to jest na pewno, moi drodzy, fakt, że oni poczekają. Jeżeli wygra Trump, no to wtedy możemy się spodziewać Wszystkiego tak naprawdę, a jeżeli Biden, no to możemy się spodziewać tego, że będzie kontynuowana taka długa wojna, długa wojna na przeczekanie, doprowadzająca do po prostu stagnacji konfliktu, na przykład na wzór koreański. Obydwie strony wtedy będą stały i będą negocjowały, a Rosjanie w tym czasie podczas negocjacji, podczas tego trwałego, długiego rozejmu będą mogli odbudować sobie swoją armię, no i kontestować dalsze państwa w Europie, atakując następne państwa, kraje nadbałtyckie, Polskę. Różnie się to może potoczyć, ale musimy po prostu czekać i tak jak mówiłem, wynik wyborów w Stanach jest bardzo ważny. I oczywiście bardzo wiele zależy też od tego, co Chiny będą robiły. Jak Chiny zdecydują się zaatakować Tajwan i Ameryka będzie musiała interweniować z tamtej strony, no to Rosja będzie musiała atakować bardziej w Europie, żeby odciążyć Chiny, swojego pana od Ameryki, żeby Ameryka skupiła się na Europie, ale i tak będzie jej ciężko skupić się na Europie, bo będzie musiała patrzeć drugim okiem na Tajwan i tam działać. Więc będą po prostu na dwa fronty rozciągać USA na jedną i drugą stronę globu i to będzie wielkim problemem dla nas. No ale jeszcze do tego jest sporo czasu, nie martwiłbym się na razie tymi kwestiami. Ważnymi rzeczami, które kolejne były omawiane, to jest zapowiedź pana Budanowa na pewno wobec tego, co się będzie działo w tym roku i wobec tego, co powiedział o Nawalnym, ale o tym na końcu. Powiedział, że w tym roku bardzo dużo będzie działo się na Krymie i będzie bardzo, bardzo, bardzo niebezpiecznie dla mieszkańców Krymu zbliżać się do mostu krymskiego. Z kolei pan Maluk powiedział bardzo podobne słowa, że most krymski zostanie rozwalony, ale nie będzie zdradzał więcej planów. W każdym razie wiemy, że mają plan rozwalenia mostu krymskiego i jeden i drugi z szefów służb to potwierdzili. Dzisiaj już był zamykany chyba dwa razy nawet most krymski, więc coś się dzieje. Może myślałem, że tak na rocznicę, wiecie, drugą zrobią coś takiego, że rozwalą ten most, ale jednak się nie doczekałem. No ale zobaczymy. No jest taka, że tak powiem, deklaracja ze strony obydwu panów, więc należy czekać cierpliwie. Co jakiś czas tam się Storm Shadowy pojawiają. Dzisiaj też już były podobno strącane nawet przez Rosjan Storm Shadowy. No i trzeba pożyć, poczekać, zobaczymy, co będzie się działo dalej. Bardzo ważne jest też to, co mówił pan Zełenski odnośnie przyszłej kontrofensywy ukraińskiej. Z kolei, bo mówił też o tym, że przy zmianie dowództwa będzie planowana, jest kilka wariantów planowanej kontrofensywy, kilka czy nawet cztery różne warianty i tylko jeden będzie prawdziwy, bo nasi sojusznicy, znaczy tak Zełenski mówił, że nasi sojusznicy po prostu te plany mogą, gdzieś mogą, prawda, tak jak przy poprzedniej kontrofensywie, że niby się teraz zabezpieczają przed tym, żeby Zachód nie wypaplał Rosjanom, co szykują Ukraińcy. To jest ten element zaskoczenia, który wynika widocznie ze zmiany Załużnego na Syrskiego. A Syrski miał tak widocznie zaplanować, że teraz będą jakieś większe zaskoczenie dla Rosjan szykowali. No ale też zobaczymy, co się z tego wszystkiego ułoży. Moi drodzy, na koniec teraz obiecana zagwozdka o śmierci Nawalnego. W jaki sposób umarł? Podzielił się tą informacją pan Kuryło Budanow. Powiedział, że Zmarł śmiercią naturalną, że musi nas zasmucić, że Rosjanie go jednak nie zabili. Bardzo mi przykro, nie było to nic zaskakującego na koniec. Taki lekki clickbait, żebyście wysłuchali mojej paplaniny do końca, ale dziękuję, że to zrobiliście. Pamiętajcie proszę o tym polubieniu i subie i do zobaczenia wkrótce. Miłego wieczoru, pozdrawiam serdecznie.